Złoto powinno być co do zasady traktowane jako produkt oszczędnościowy, choć w pewnych warunkach potrafi wyprzedzić inflację i tradycyjne aktywa inwestycyjne. Jeśli teraz nieco przesuniemy się na szali ryzyka, trafimy na dużo bardziej zmienne srebro, platynę czy pallad, gdzie znacznie większą rolę odgrywają już kwestie popytu przemysłowego i zakłóceń po stronie podaży. Czy z ryzykiem, z którym wiążą się oczekiwane stopy zwrotu, możemy pójść jeszcze dalej? Oczywiście, że tak i wówczas kierujemy się w stronę akcji spółek wydobywczych, których ceny mogą zmieniać się kilkukrotnie bardziej aniżeli ceny samych metali. Z tej strony Tomasz Gessner, a dzisiejszy materiał poświęcony będzie właśnie tej najbardziej zmiennej ekspozycji na sektor metali szlachetnych. A jeśli nawet nie macie apetytu na tak duże ryzyko, dowiecie się, dlaczego warto monitorować zachowanie akcji górników w kontekście oceny perspektyw posiadanych przez siebie metali. Ciekawi szczegółów? Zatem zapraszam. Jak już pewnie nieraz słyszeliście, na rynku finansowym poszczególne aktywa konkurują o ten sam kapitał. Ten w ostatnich latach płynął szerokim strumieniem na rynek amerykański, w szczególności do sektora spółek technologicznych, którym paliwa w ostatnich kwartałach dolała jeszcze gorączka związana ze sztuczną inteligencją. Niektórzy twierdzą, że to dopiero początek. Inni upatrują podobieństw do szczytu bańki dotcom. Gdy rynek jest rozgrzany, pieniądze zarabia się pozornie łatwo. Gorzej, jeśli na fali obaw o odjeżdżający pociąg przyjdzie komuś przysłowiowe światło zgasić i z krótkoterminowego spekulanta zamienia się w inwestora długoterminowego, choć nie taki był na początku plan. Strategii inwestycyjnych jest oczywiście cała masa. Jedni dobrze czują się w modnych, silnie rosnących sektorach. To do nich zwykle kierują się początkujący, zachęceni pierwszymi szybkimi sukcesami na rachunku inwestorzy. Na przeciwnym biegunie mamy łapaczy spadających noży, z często pokaleczonymi dłońmi. Pół biedy, jeśli znają fundament łapanego aktywa, wiedzą, dlaczego chcą skorzystać z silnej przeceny i rozumieją przy okazji jej genezę, a motywacją zakupu nie jest jedynie sam fakt spadającej ceny. Gdzieś po środku leży najbardziej optymalna moim zdaniem strategia. Ponieważ nie przepadam za kupowaniem drogo i na wyścigi, ale jednocześnie dłoni także kaleczyć sobie nie lubię, rozsądnym wydaje się zidentyfikować przecenione aktywo, którego fundamentalne otoczenie postrzegamy oczywiście pozytywnie, ale które jednocześnie wykazuje tendencję do wytracania spadkowego impetu. A jeszcze lepiej, jeśli zdołało odhaczyć jakiś długoterminowy proces widocznej na wykresie akumulacji. Trywialnie rzecz ujmując, mamy coś, co nie jest modne, a więc przez to wciąż tanie, natomiast wszystko co najgorsze jest już prawdopodobnie w cenach. I właśnie w takiej sytuacji wydaje się obecnie znajdować sektor spółek wydobywczych. Ostatnie lata zdecydowanie nie były dla niego łaskawe. O ile sytuację ratował jeszcze rajd metali w latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dwudziestego, to rozpoczęcie ruchu korekcyjnego na złocie i srebrze od sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku odbiło się czkawką na spółkach wydobywających te metale, które w tym samym czasie musiały się mierzyć z silnie rosnącymi kosztami wydobycia, na które składają się przede wszystkim koszty energii i pracy. Spójrzcie chociażby na wykres E T F-u G D X J, a więc dającego ekspozycję na małe spółki wydobywcze. Od początku jego historii z końcówki dwa tysiące dziewiątego roku oraz wykres złota. Po szybkim zaokrągleniu mamy plus sto procent versus minus pięćdziesiąt procent. Widać więc gołym okiem, że inwestycja w spółki wydobywcze nie jest tożsama z ekspozycją na cenę złota. Zobaczmy teraz, co sektor górników metali szlachetnych boli najbardziej. A trochę tego jest. Pierwsza wspomniana już wcześniej kwestia to wzrost kosztów wydobycia widoczny na przestrzeni ostatnich lat, na które poza energią i kosztami pracy składają się chociażby maszyny górnicze, ekonomiczne studia wykonalności, pozwolenia czy koszty poszukiwań. Gdy zatem całkowity koszt wydobycia rośnie szybciej od ceny metalu, która dana spółka wydobywa, kurczy się marża i efekt tego widać po zachowaniu akcji takiego podmiotu. Na fali wzrostu cen złota i nadmiernie optymistycznych oczekiwań przed laty pojawiało się sporo przejęć mniejszych podmiotów, których konsekwencje odbijają się czkawką do dziś. Na rynku głośno było chociażby o przejęciu Equinox Minerals za siedem przecinek jeden miliarda dolarów przez Barrick Gold, Red Bug Mining za tę samą kwotę przez Kinross Gold, czy Frontier Gold za dwa przecinek trzy miliarda dolarów przez Newmont. Finansowanie takowych przejęć często odbywało się zresztą poprzez emisję nowych akcji, a więc rozwadnianie dotychczasowych. Spójrzcie na wykres ilości akcji Barrick Gold na przestrzeni ponad trzech dekad. Uwagę szczególnie zwracać mogą okolice dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdy miał miejsce silny wzrost cen złota, w trakcie którego przybyło niemal pięćdziesiąt procent akcji. Przypomnę, że w okolicy dolarowego szczytu z dwa tysiące dwudziestego roku kręcimy się w odległości paru procent na złocie de facto do teraz. Spółki wydobywcze borykać się muszą także z rosnącymi kosztami pozwoleń na uruchomienie nowych projektów, a także coraz dłuższym czasem uzyskania tychże pozwoleń. Każda kopalnia wymaga bowiem sporych ilości wody, co ma wpływ na lokalny ekosystem, a to już przestrzeń dla ekologów i protestujących. Rozrastające się przepisy dotyczące ochrony środowiska i trendy E S G także zadania inwestorom nie ułatwiają. Do tego dorzucić możemy rosnące płacowe żądania górników z ryzykami strajków włącznie. O długiej liście zagrożeń dla sektora górnictwa i ryzyku kolejnej, straconej dekady przeczytać możecie chociażby w obszernym artykule na Mining kropka com z września ubiegłego roku, z którego korzystałem, opracowując ten film. Jednym z owych ryzyk, jakie unoszą się nie tylko nad górnikami metali szlachetnych, ale w zasadzie nad wszystkimi spółkami surowcowymi, jest kwestia pokusy jakiejś formy nacjonalizacji w sytuacji, gdy dany surowiec staje się krytyczny. Rosnące napięcia polityczne na całym świecie również okazują się trudnym wyzwaniem dla przemysłu wydobywczego. W rankingu ryzyk zakłócających branżę wydobywczą Ernst and Young Canada z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku geopolityka znajduje się na drugim miejscu. Górnicy są łatwym celem, ponieważ wydobycie to inwestycja długoterminowa i szczególnie kapitałochłonna. Kopalni nie można także przenieść, zatem spółki wydobywcze zdane są na łaskę krajów, w których działają. Rządy mogą również stanąć na drodze inwestycjom w tym sektorze, wdrażając programy antygórnicze i wymyślając nowe sposoby uderzenia w przemysł wydobywczy wyższymi podatkami. Wyobraźmy sobie czysto hipotetycznie, że wracamy do standardu złota.
Jak bardzo prawdopodobne jest, że rządy w jurysdykcjach obowiązywania takiego standardu pozwolą spółkom wydobywczym działać na dotychczasowych zasadach. Spółkom produkującym de facto pieniądz. Te z bardzo dużym prawdopodobieństwem musiałyby się liczyć z jakimiś obostrzeniami, co jednocześnie uderzyłoby w ich akcjonariuszy. W raporcie Verisk Maplecroft z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wskazano rosnące ryzyko nacjonalizmu surowcowego w aż w trzydziestu czterech krajach na całym świecie. Do krajów sklasyfikowanych obecnie jako ekstremalne ryzyko zaliczają się najwięksi afrykańscy producenci miedzi. Poza rosnącymi kosztami, przejęciami w nieodpowiednich momentach i rozwadnianiu dotychczasowych akcji spada także ilość złota w złożach. Wydobycie staje się coraz trudniejsze, droższe, a jednocześnie liczba nowych odkryć spada. Spójrzcie na wydobycie złota przez Barrick Gold na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat. Kolejną kwestią, z którą borykać musi się sektor górniczy, przy czym nie dotyczy to tylko metali szlachetnych, jest rosnąca luka w kwalifikacjach wynikająca ze starzejącej się siły roboczej. Według prezesa do spraw badań i transferu technologii w Colorado School of Mines, Waltera Copana, przemysł wydobywczy stoi w obliczu krytycznego niedoboru umiejętności, który pogłębia się w związku z przewidywaną liczbą osób odchodzących na emeryturę. Z kolei badanie przeprowadzone przez Deloitte na początku minionego roku wykazało, że prawie pięćdziesiąt procent wykwalifikowanej siły roboczej osiągnie wiek emerytalny na przestrzeni najbliższej dekady. Wielu pracowników kopalni ma co najmniej czterdzieści sześć lat. Co więcej, badanie wykazało, że ogólne zatrudnienie w górnictwie spadło w Stanach Zjednoczonych o ponad dwadzieścia procent w ciągu ostatniej dekady. W Kanadzie do dwa tysiące trzydziestego roku trzeba będzie zatrudnić około osiemdziesiąt do stu dwudziestu tysięcy pracowników. Przy okazji analiz sektora górniczego zwraca się uwagę na niewielkie zainteresowanie młodszych pokoleń pracą w tak trudnych warunkach. W Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Australii i Europie jedynie niewielka liczba pracowników sektora wydobywczego, od szczebla kierowniczego po inżynierię i metalurgię wydobywczą, jest zastępowana nowymi kadrami. Także w środowisku akademickim nastąpił spadek programów związanych z górnictwem, inżynierią i metalurgią wydobywczą. Jak zauważono w artykule Bloomberga, obecnie mniej studentów chce zostać geologami lub inżynierami, częściowo ze względu na negatywny wizerunek górnictwa w zakresie zanieczyszczeń, praw człowieka i równości płci. Powoduje to, że branża boryka się ze starzejącą się siłą roboczą i jest zmuszona do rekrutacji spoza tradycyjnej puli talentów uniwersyteckich, między innymi poprzez programy praktyk zawodowych, ale i szkolenia wewnętrzne. Jeśli sytuacja się nie poprawi, z czasem wolnorynkowe mechanizmy powinny ją oczywiście ustabilizować, a więc malejąca podaż surowców przełoży się na mocny wzrost ich cen. To z kolei spowoduje silny wzrost opłacalności wydobycia i realizowanych w tym sektorze marż, przez co firmy wydobywcze będą w stanie zaoferować zdecydowanie ponadprzeciętne wynagrodzenie, które to z kolei skutecznie przyciągnie nową falę zainteresowania potencjalnej siły roboczej. Jeśli wrócimy do grafiki obrazującej ryzyka dla branży wydobywczej Ernst and Young Canada, to poza wspomnianą geopolityką na pierwszym miejscu znajdują się obecnie trendy E S G, a więc czynniki, w oparciu o które tworzone są ratingi i oceny pozafinansowe przedsiębiorstw, państw i innych organizacji. Składają się one z trzech elementów: środowiska, społecznej odpowiedzialności i ładu korporacyjnego. Ich głównym celem jest dostarczenie inwestorom możliwości porównania na jednej płaszczyźnie alternatywnych możliwości inwestowania poprzez analizę tych trzech parametrów. Chociaż E S G jest stosunkowo nowym terminem w świecie górnictwa, podstawowe kwestie reprezentowane przez litery z tego skrótu były zawsze obecne w całej jego historii. Sektor wydobywczy od dawna zmaga się z negatywnymi skutkami środowiskowymi i społecznymi, co wpływa na jego zdolność do rekrutacji młodych talentów i przyciągania inwestycji. W ostatnich latach kwestia E S G została wysunięta na pierwszy plan, gdy inwestorzy z branży wydobywczej zaczęli patrzeć poza sprawozdania finansowe i teraz chcą wziąć pod uwagę etykę, przewagę konkurencyjną i kulturę organizacji górniczej. Efektem powyższej listy ryzyk jest także spadek nakładów inwestycyjnych w sektorze górniczym, czego konsekwencją w przyszłości będzie dalsze kurczenie się wydobycia, a więc spadek podaży surowców. Nakłady inwestycyjne w górnictwie na całym świecie spadły o połowę od szczytu z dwa tysiące dwunastego roku do dwa tysiące dwudziestego roku. W miarę spadku cen surowców w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące szesnastego większość spółek wydobywczych skupiła się na ograniczeniu wydatków inwestycyjnych, ustalaniu bilansów i kontrolowaniu kosztów. Od dwa tysiące szesnastego roku wzrosły bezwzględne nakłady inwestycyjne, jednak w porównaniu do przepływów pieniężnych z działalności operacyjnej poziom nakładów inwestycyjnych jest nadal skromny. Skoro o powyższych ryzykach sektora wydobywców metali szlachetnych uczestnicy rynku doskonale wiedzą, ponad dekada korekty cen złota oczyściła już rynek z najsłabszych podmiotów, a zarządy obecnych usilnie pracują nad zminimalizowaniem wpływu wymienionych ryzyk na biznes górniczy, może się okazać, że w cenach jest już sporo. Warto zatem zerknąć na wizualną stronę tego, gdzie się obecnie znajdujemy i co może mieć wpływ na zachowanie cen akcji tego sektora. Kwestię wykresów weźmiemy już jednak na tapet w drugiej części tego materiału, która ukaże się w kolejny piątek. A jeśli nie chcecie jej przegapić, subskrypcja i dzwoneczek zdecydowanie tutaj pomogą. A zatem do zobaczenia za tydzień. Cześć!